Cześć! Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego reklamy samochodów wyglądają inaczej niż reklamy maszyn przemysłowych? Dziś rozwikłamy tę zagadkę, porównując marketing B2B i B2C, czyli marketing do biznesu i marketing do konsumentów prywatnych. Punkt pierwszy. Grupa docelowa. Wyobraźcie sobie, że marketing B2C to jak organizacja imprezy urodzinowej dla przyjaciela, a B2B to planowanie wesela. W B2C kierujemy sprzedaż do jednej osoby, naszego jubilata. W B2B musimy zadowolić nie tylko parę młodą, ale i ich rodziców, świadków i gości. Przykład. B2C. Reklama Nike skierowana do biegaczy amatorów. B2B. Prezentacja systemu HR dla działu personalnego IT i zarządu firmy. W B2C targetujemy szeroką grupę konsumentów, często bazując na demografii i zainteresowaniach. W B2B musimy dotrzeć do wielu decydentów w firmie, gdzie każdy może mieć inną perspektywę i cele w swojej organizacji. Dlatego w B2B kluczowe jest zrozumienie struktury organizacyjnej klienta i dostosowanie przekazu do różnych ról w procesie decyzyjnym. Punkt drugi. Cykl zakupowy. B2C to często sprint, szybka decyzja i zakup. B2B to bardziej maraton, długi proces pełen przeszkód. Przykład. B2C. Kupno butów sportowych online. Kilka kliknięć i gotowe. B2B. Wybór nowego systemu CRM. Miesiące analiz, prezentacji i negocjacji. Długość cyklu zakupowego w B2B wynika z większego ryzyka i wartości transakcji. Firmy muszą dokładnie przeanalizować ofertę, porównać ją z konkurencją i często przejść przez skomplikowany proces zatwierdzania. W B2C natomiast decyzje są szybsze, często emocjonalne, co wymaga innego podejścia w strategii marketingowej. Punkt trzeci. Motywacje zakupowe. W B2C często kupujemy sercem, a w B2B głową. To jak różnica między wyborem prezentu dla ukochanej osoby, a inwestycją w nową firmową stronę internetową, wdrożenie CRM-a czy rebranding. Często są to 5- lub 6-cyfrowe kwoty. Przykład. B2C. Reklama perfum odwołująca się do emocji i statusu. B2B. Prezentacja oprogramowania skupiająca się na ROI i efektywności. W B2B kluczowe jest dostarczenie twardych danych, case studies i dowodów na efektywność rozwiązań. Decydenci muszą uzasadnić swój wybór przed innymi. W B2C możemy bardziej skupić się na emocjach, stylu życia i aspiracjach konsumentów. Pamiętajmy jednak, że nawet w B2B ostateczne decyzje podejmują ludzie, więc element emocjonalny też ma znaczenie. Punkt czwarty. Wartość transakcji i ryzyko. B2C to często drobne zakupy, jak kupno kawy. B2B może być jak zakup domu, duża inwestycja i wysokie ryzyko. Przykład. B2C. Kampania promocyjna smartwatcha za 1000 zł. B2B. Oferta systemu produkcyjnego za miliony złotych. Wysokie kwoty w B2B oznaczają większe ryzyko dla firmy, dlatego w marketingu B2B kluczowe jest budowanie zaufania, dostarczanie szczegółowych informacji, oferowanie wsparcia na każdym etapie. W B2C możemy pozwolić sobie na bardziej lekkie i kreatywne podejście, choć oczywiście zależy to od rodzaju produktu. Punkt piąty. Relacje z klientem. B2C to często szybka randka, a w B2B to długoletnie małżeństwo. W B2B budujesz trwałe relacje. Przykład.
B2C program lojalnościowy dla sieci kawiarni. B2B dedykowany opiekun klienta dla firmy korzystającej z usług outsourcingowych. W B2B inwestujemy w długoterminowe relacje, bo pozyskanie nowego klienta jest kosztowne, a utrata istniejącego bolesna. Dlatego tak ważna jest obsługa posprzedażowa, regularne kontakty i ciągłe dostarczanie wartości. Ciekawą inspiracją w tym temacie jest książka Joeya Colemana Nigdy więcej nie trać klienta. Bardzo polecam. W B2C, choć także dążymy do lojalności, relacje są często mniej osobiste i bazują bardziej na marce niż na indywidualnych kontaktach. Pamiętajcie, że granice między B2B a B2C zacierają się. Wiele firm B2B zaczyna stosować techniki znane także z B2C. Niezależnie od tego, czy sprzedajecie firmom, czy konsumentom, zawsze komunikujecie się z ludźmi. Napiszcie, w jakiej branży działacie, jakie wyzwania komunikacyjne macie. Jeśli się podoba Wam ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał.